Pora, abym podsumował wrażenia z użytkowania Overmaxa Vertis Aim. Producent dedykuje ten telefon dla biznesu. No i rzeczywiście biznesmenowi może on się spodobać. Ma bardzo elegancki kształt, prostą, ale zgrabną, ładną formę. Obejrzyjmy tą obudowę jeszcze raz. Obudowa yy, pokryta jest błyszczącym lakierem, ale z, moim zdaniem dosyć dobrze znosi on próbę czasu. Używałem ten, tego telefonu już kilkanaście dni i jak na razie nie udało mi się go jeszcze zarysować, a nie jest to, yy, nie jest to sprzęt, o który trzeba przesadnie dbać. Także pod tym względem jest naprawdę dobrze. Na wszelki wypadek, gdybyście chcieli, żeby ten telefon zachował dłużej yy, swój nieskazitelny wygląd, producent dołączył folię na ekran i pokrowiec taki typu wsuwka. Ja z nich nie korzystałem, a mimo to telefon wygląda dobrze. No niestety odciski palców dosyć ładnie na nim widać i dosyć intensywnie. No ale to niestety jest przypadłość każdego błyszczącego smartfonu. Jak wygląda użytkowanie tego telefonu? Nie narzekam. Nie narzekam, smartfon sprawdził się, zarówno używałem go jako nawigacji samochodowej, tutaj działał naprawdę świetnie. Używałem go w komunikacji głosowej i tutaj trochę bym ponarzekał na zbyt cichy głośnik. Owszem, słychać przez niego całkiem dobrze, ale w takim otoczeniu jak teraz. W pokoju, w biurze jest zupełnie w porządku i bez problemu można przez niego rozmawiać. Gorzej, jeżeli na przykład spróbujemy porozmawiać w gwarnym tramwaju czy na ulicy. No wtedy trzeba telefon trochę mocniej do ucha przyciskać. Nie jest tak tragicznie, że w ogóle nic nie słychać, no ale gdyby ten głośnik był mocniejszy, naprawdę bym się nie obraził. Aparat fotograficzny robi całkiem dobrą robotę. Tutaj nie ma naprawdę na co narzekać. osiem megapikseli, zdjęcia są przyzwoitej jakości, zresztą możecie je zobaczyć na karcie katalogowej. Pakiet multimedialny całkiem przyzwoity, jest i dyktafon, jest i radio F M i to dobrze grające, jest i odtwarzacz muzyczny oczywiście z equalizerem. Menu. Menu w zasadzie standardowe, tu nie ma żadnych niespodzianek. Poza drobiazgiem. No, z jednej strony może jest to drobiazg, z drugiej niektórym na pewno będzie przeszkadzał. Chodzi o yy, trochę niedbałe tłumaczenie menu. Tutaj w tym tłumaczeniu producent troszeczkę się potknął, bowiem nie wszystko udało się przetłumaczyć na polski. Zobaczmy na przykład, no, żeby daleko nie szukać, może w menu aparatu. No, po angielsku. Wszystko niby po polsku, jedna wstawka po angielsku. W tej pozycji również. I takich kwiatków znajdziecie w tym telefonie dosyć sporo. Yy, czy chociażby w ustawieniach mamy pamięć telefonu.
Zdarza się, zdarzają się takie potknięcia. No nie jest to, tak jak powiedziałem, wada krytyczna, no niemniej jednak wypunktowałbym to producentowi, bo w telefonie biznesowym troszeczkę nie wypada. Ale poza tym telefon jest całkiem w porządku, a co najważniejsze, nie jest zbyt drogi. Kosztuje niecałe sześćset złotych, tak od pięćset pięćdziesiąt można go już znaleźć. I za to naprawdę bomba, bo telefon fajnie wygląda, wygląda na dużo droższy niż w rzeczywistości jest. Działa całkiem dobrze. Ma pewne potknięcia. No jeszcze Wam o jednym potknięciu nie wspomniałem, przepraszam, bo teraz się poprawię. I to jest dosyć istotna sprawa. Otóż yy, telefon ma troszeczkę problemów yy, z precyzją dotyku. Kiedy piszemy, tu jest dobrze, ale te skrajne znaki im dalej od środka ekranu nie zawsze działają zgodnie z naszymi intencjami. Teraz akurat jak na złość wszystko wchodzi dobrze, ale to może być też efekt tego, że się przyzwyczaiłem do nerwów tej klawiatury i nie stukam już tak, yy, tak odruchowo jak na większości innych telefonów, że po prostu jeździmy palcem pach, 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 pach i to samo leci. Tutaj niestety trzeba patrzeć i dokładnie celować w każdy znak klawiatury. O, widzicie, teraz chciałem nacisnąć P, wyskoczyło L. No, teraz jak na złość jest dobrze, ale wierzcie mi, nie zawsze tak idealnie wszystko wchodzi i to mnie troszeczkę na początku wkurzało. Tak jak powiedziałem, później się do tego przyzwyczaiłem. Także ten dotyk też należałoby troszeczkę chyba poprawić, troszeczkę popracować nad jego precyzją. Nie trzeba pracować nad ekranem, tu jest wszystko w porządku. Moduły Bluetooth, Wi-Fi również chodzą bez problemu. Dual SIM, jak widzicie, też pracuje bardzo ładnie. Jedyne, o czym trzeba pamiętać, to to, że połączenie transmisji danych jest możliwe tylko na jednej karcie w danym czasie. Czyli jeżeli sobie na sztywno przypiszemy połączenie daty dla, powiedzmy, karty numer jeden, to tylko z tej karty, powiedzmy, wyślemy M M S a czy połączymy się z siecią. To jest taka mała niedogodność, no ale niestety wynika to ze specyfiki układu Dual SIM i tutaj tego producent nie przeskoczy i tu żadnych cudów nie będzie. No i jeszcze na koniec jeden mały minusik. Te ładne, błyszczące sensory nie są w ciemności podświetlane. W dzień jest świetnie, no ale warto zapamiętać ich położenie, żeby w nocy nie mieć problemu. O, tu już widzicie, znikają i one się nie rozświetlą. To jest też taki, powiedzmy, nieduży mankament i mimo wszystko przy tej cenie można to wszystko przemilczeć, można z tym się nauczyć żyć i przecierpieć. Nie będziecie musieli cierpieć nad baterią, bo bateria jest dobra. Bez problemu ten telefon, jak przystało na biznesofon, wytrzyma cały dzień intensywnej pracy, tak? Od powiedzmy szóstej do ósmej wieczorem bez problemu będzie chodził. Jak będziecie używali go troszeczkę oszczędniej, wytrzyma, wytrzyma nawet dwie doby. Także pod tym względem jest dobrze. Cena jest moim zdaniem adekwatna do tego telefonu, no bo tu musimy brać pod uwagę prestiż marki, który no nie jest zbyt, zbyt jeszcze wysoki, ale generalnie jeżeli Overmax będzie robił tak dalej i dalej będzie oferował porządne telefony w rozsądnej cenie, wyeliminuje te drobne potknięcia, o których tutaj powiedziałem, to może być naprawdę dobrze i z czasem może będziemy o telefonach holenderskiej firmy mówili już tylko w samych superlatywach i porównywali je z najlepszymi. A tak, mamy całkiem przyzwoitego, dobrze wyglądającego, budżetowego, zaznaczmy Dual SIMa, po którym budżetowości nie widać. I to jest w nim fajne.